Taki widok miałem z okna. Tu już mniej przyjemnie. Tutaj sobie spałem. To jest kuchnia prawdopodobnie. I te oryginalne łazienki. Sedesik. I prysznic od razu. Psiaki to jednak fajniejsze niż koty, mi się wydaje. Więcej was nie było. A ty. Dobra, spylam chłopaki. Czy dziewczyny, nie wiem. No, damy radę. Po piochu. Bonjour. Tak zaczyna się niestety ostatni dzień wyjazdu. Zmierzamy kawałek po plaży w stronę Agadiru. Wyobraźcie sobie taką miejscówkę na wakacje. Chcecie być nad brzegiem oceanu i mieszkacie tu. Jakieś domki, pomieszczenia dobudowane na skałach. A tutaj więcej.
To arabska noc, to arabski dzień. Tarka. No i weź tu wybierz. Albo po tarce, która jest twarda i masz przyczepność, albo wygodniej, ale po piachu i ciężej się pedałuje. Takie atrakcje. Z jednej strony tak, a z drugiej strony tak. Ale dzisiaj chłodniutko, 19 stopni. I już krajobraz się trochę zmienił. Już jest trochę więcej zielonego. Tu trochę łagodniej, nie ma tarki, ale piasek troszkę przeszkadza. Kiedyś zdarzyło mi się na programie Rouvy jechać przez afrykańską drogę. Widok był taki, ale odczucia diametralnie różne. Tam po prostu na trenażerze ciśniesz, a tu musisz kombinować, balansować, bo co chwilę jest troszkę głębszy piach, troszkę mniej głębszy, troszkę bardziej twardo, troszkę bardziej miękko. O, mokro. Bardzo różni się taka jazda na trenażerze od rzeczywistości, no to chyba nie muszę nikogo przekonywać. Ale tak mnie naszło w tej chwili, że kiedyś jechałem afrykańską drogą, ale wirtualnie i to nie jest to samo. I trochę żwiru. Tak sobie jadę, z tyłu nic, z przodu nic. Naszło mnie przemyślenie na temat ekipy, z którą jadę. Po prostu zapaleńcy, po prostu świry rowerowe, powiedziałbym. Generalnie podróżnicze. Większość z nich zalicza kilka takich wyjazdów w roku, a mają już ich na koncie kilkanaście bądź kilkadziesiąt. <laughs> No i wiek bardzo mnie pociesza.
Jeden z kolegów, 72 lata, jest gdzieś z przodu. Tak sobie śmiga. Także cieszę się, że jest w perspektywie jeszcze kilka wyjazdów przede mną. Wiek to tylko liczba. Zależy trochę od genetyki oczywiście, ale warto sobie przedłużyć tą aktywność. Próbować przynajmniej. A to są strzałki, którymi nam pilot oznacza drogę. Nie wszyscy mają GPS-a, zresztą ja mam wgrany ślad GPS, ale odbiliśmy już wielokrotnie, więc mój Garmin bardzo się gubi. Wiem, do jakiego hotelu mam dojechać, do jakiego miasta, a poza tym kieruję się strzałkami albo staram się być w pobliżu pilota. Myślę, że to się sprawdza, bo z jednej strony wiemy, gdzie musimy dotrzeć, w razie gdyby trzeba było kogoś poprosić o pomoc, a z drugiej strony każdy swoim tempem może za grupą jechać i podziwiać przyrodę, zatrzymywać się kiedy chce. No i kiedy się rozdzielamy, jedziemy w poczuciu takiej samotnej wyprawy. Wspaniałe wakacje. Ciekawe, czy na GoPro będzie to widać. Nie wiem, czy nie ze dwie setki kus. Nie kus, owieczek. Mówią B, to owieczki, tak?
W ogrodzie botanicznym widziałem takie kaktusy, ale tak, na żywo. I wielbłąd nam drogę zachodzi. Przejeżdżamy sobie, a przy drodze wielbłądy wcinają drzewa. Nie są specjalnie zainteresowane turystami z Polski. Wow. <laughs> No i wyjechawszy z Parku Narodowego, wbijamy się już w miasto. No to wjechaliśmy do miasta Agadir. Nocleg. Tam już składamy rowery do pudeł, a jutro wylot.
Jak na razie było wszystko. Były góry, było morze, była pustynia, a teraz jest gwarne miasto. Przyszedł wreszcie czas na spakowanie manetek i powrót do domu. Zrobiliśmy jeszcze krótki wypad na suk, czyli lokalny bazar, żeby kupić daktyle, jakieś pachnidełka, jakiś olejek arganowy, coś, co będzie przypominało Maroko, jakieś drobne upominki dla rodziny. No i cóż, 12 grudnia 2023, jakieś 25 stopni i trochę słońce już piecze. Wracamy do naszej pięknej zimy. Chociaż wiem, że tam podobno leje, słota i zimno i nieprzyjemnie. Ale naładowaliśmy baterię. Wracamy do domu na święta. <laughs> To by było tyle na dzisiaj. Ciekawe, co będzie następne.